To będzie otwarcie?
Tak, otwarcie szlaku.
Zapraszamy turystów, gości ze Stargardu, Szczecina, z Łobza, z Drawska, z Reska i po twarzach, przepraszam, jeżeli ze Szczecina mówiłam <laughs> i jeżeli kogoś pominęłam, to przepraszam. Zapraszamy, czyli kto? Po pierwsze grupa nieformalna na Przełaj, których tu przedstawicieli chętnie witam, pana Adama Koguta, zaocznie panią Ewę Ciechańską i pana Zygmunta Chuchro, którego trudno nie zauważyć, choć w tym momencie go nie widzę. Czerwony berecie, podejdź.
Proszę się nie chować z tyłu.
Proszę Państwa, współpraca grupy nieformalnej na Przełaj nic by nie znaczyła, nie dała, nie miałaby istotnego znaczenia, gdybyśmy wszyscy nie współpracowali w locie. Polecam. Lokalna organizacja turystyczna. Proszę Państwa, sami osobno, niestety wiemy od wielu lat, to się nie sprawdza. Zrzeszajmy się, wtedy będzie lepiej. Poproszę o głos panią Lidkę Lalak, kierownika biura LOT, Lokalnej Organizacji Turystycznej.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, witam jeszcze raz. Nie, ja sobie dam radę bez tego. Witam jeszcze raz bardzo serdecznie właśnie w imieniu tej grupy nieformalnej oraz Lokalnej Organizacji Turystycznej Powiatu Łobeskiego. Wspólnie napisaliśmy, proszę Państwa, wniosek do Koszalińskiej Agencji Rozwoju Regionalnego i z Funduszu Inicjatyw Obywatelskich możemy dzisiaj otworzyć pierwszy pieszy szlak, który biegnie w naszym powiecie, biegnie przez dwie gminy. Zaczyna i kończy się w gminie Łobez, zaczyna i kończy się w gminie Radowo Małe. Szlak, proszę Państwa, ma tytuł Lobeliowe Jezioro i Wilczy Gród. Lobeliowe Jezioro, ewenement chyba na skalę europejską, znajduje się
To szlak na tablicy.
Tak.
To jest tablica.
w gminie Łobez.
Ten nowy szlak to chyba tablica.
Wilczy Gród, Wilcze Gniazdo w gminie Radowo Małe. Dzisiaj, proszę Państwa, chcielibyśmy otworzyć ten szlak. Wydaliśmy takie piękne ulotki, które otrzymaliście Państwo. Każdy będzie mógł sobie, nie tylko zrzeszając się, ale i indywidualnie wędrować tym szlakiem po naszej pięknej ziemi łobeskiej.
A tam jest nowy szlak.
Mamy cichą nadzieję, że nie będzie to pierwszy szlak, że będziemy otwierać kolejne szlaki.
Dzisiaj natomiast zapraszamy Państwa do takiej historycznej chwili. Będzie to historyczna chwila. Poproszę bardzo pana starostę Pawła Marka o przecięcie naszej wstęgi, również panią prezes lokalnej organizacji turystycznej, panią Annę Magdalan, no i oczywiście szefa grupy nieformalnej, pana Adama Koguta.
To myślałam, że to ty idziesz.
Grupy nieformalnej na Bardzo proszę, tak.
Szefie!
Ania. Pani Aniu, proszę, tak, tak, bardzo proszę. I proszę Państwa, będą fanfary i otwarcie szlaku.
No trąbka, ruch!
Brawo! Brawo! Proszę Państwa, oficjalnie szlak uważamy za otwarty. Oddaję w tej chwili Państwa w ręce przewodnika dzisiejszego rajdu, pani Elżbiety, pani Eli, tak?
Ela.
Znacie Państwo panią Elżbietę Jankowską.
Tak, znamy panią Elę. Brawo, pani Ela!
Co prawda pani Ela, jak to zwykle, jak to żona, oddaje pałeczkę mężowi, więc o trasie opowie już pan Adam.
Proszę Państwa, mamy do przejścia 22 km. Najważniejsze w turystyce jest to... Dziękujemy Ci, Panie Boże. Najważniejsze w turystyce jest co? Pogoda. Oczywiście, więc dzisiaj nam sprzyja. Niech żałuje, kto nie był na poprzednim rowerowym rajdzie, bo też pogoda była po naszej stronie. Przejdziemy sobie 22 km. Jest to troszeczkę dużo jak na szlak pieszy, ale pogoda nam sprzyja, a warunki będą dobre, bo trasa nie jest w żaden sposób trudna. O szczegóły poproszę pana Adama. Proszę Państwa, ja będę prowadzić wraz z panem Adamem. Zamykał i zabezpieczał nas będzie pan Zygmunt Chuchro, który ma wieloletnie i wielokrotne doświadczenie w tej dziedzinie.
Mogę potwierdzić.
W kwestii formalnej, proszę Państwa, zwracajmy uwagę, żeby się nie oddalać, tak? Zachowajmy bezpieczeństwo. Jeżeli by coś się stało, to ja mam apteczkę, jak zwykle, jesteśmy przygotowani. A jeżeli coś nie tak, tak, jeżeli ktoś...
Idziemy w okolicy Łobza. Niedługo będziemy schodzić do Doliny Regi. Idziemy doliną. Schodzimy w dół.
Papieróby?
Mogę?
Dobre? Kwas? Kwas, Gosia mówi.
Doszliśmy do miejsca, gdzie jest palenisko, ławeczka.
Aha, idziemy, tak?
A co, idziemy dalej?
Proszę Państwa, jesteśmy na przystani kajakowej.
Idziemy dalej niestety.
Koło wsi.
Idziemy przez most?
Tak. Jaka wieś? Uninie.
Żeby to jakoś określić, tak? No to tak to jest nazywane. I tak macie.
Czy ona wytrzyma?
Tak. To jest porządny mostek.
Nowy mostek zrobiony. Skakać?
Tak.
A tu się spławiają, kajaki.
Ludwik, odwróć się. Pomachaj.
No, ale
A to za kajak chcesz robić?
Momentami.
No to ja będę.
Taka mikrośniadaniowa. O! 10 minut od ostatniego, czyli ty masz 15, tak myślę.
Siadaj.
No a słuchaj, a jaka
Jesteśmy przy jeziorze Lobeliowym. Jest to jezioro eutroficzne. Bo to jezioro Lobeliowe z bliska. Pomnik przyrody.
Nie mogę tu wejść.
Drzewo pomnikowe. Możesz.
Mogę za płot?
Możesz. Możesz.
Zachełmie i żeby był urodzaj, to będziemy mieli za chwilę następne
Największy okaz lipy na ziemi łobeskiej. 710 cm obwodu. 5 potężnych konarów. 30 metrów.
Gdzie jesteśmy? Jest to park podworski.
To był park podworski.
Lipy na ogół to tak rosną prosto, z jednego konara, nie? Rzadko się tak zdarza.
No i legenda jest taka, że odpoczywał pan Lepper i na cześć swojej córki nowonarodzonej Elizabeth zaszczepił tu malutkie drzewko.
Przepraszam.
No i teraz mamy co mamy. Proszę cię, kochanie. Nie będziemy tutaj w tej ciemnicy przesiadywać zbyt długo.
Jesteśmy w zamku w Trzmielach, w kalendarium zamku rodowego Borków. W 1551 rok najstarszy opis zamku. Ale piękny.
Archiwum Państwowe w Szczecinie, ekspozytura w Strzmielu. Pięknie.
Pięknie, bardzo pięknie.
Powiem słów kilka, jeżeli ktoś będzie miał pytania pogłębiające, to zapraszam do siebie po drodze. Jesteśmy w miejscowości Strzmiele, dawniej Stremel. Co to znaczy dawniej? Dawniej to znaczy bardzo dawno, bo pierwsze zapiski były w roku 1282, a brzmiało ono tak, że pan von Bork miał dwóch synów, a potem urodził mu się trzeci, Mikołaj. I takie są początki osiedlenia się Borków w tym miejscu. Rodzina von Bork pochodzi z rejonów kołobrzeskich. Prawdopodobnie przyjęli oni to nadanie z takich względów, że tam już napór brandenburski, tak, był bardzo duży, a ród Borków jest rodem pomorskim, o najprawdopodobniej słowiańskich korzeniach. Z czasem oczywiście uległ germanizacji i pochodzi z niego wiele przywódców i generałów później armii niemieckiej. Z tym miejscem wiążą się dwa nazwiska, które ogólnie są znane. Jedno nazwisko to jest Sydonia von Bork. Kto słyszał o tej pani w jakichkolwiek właśnie okolicznościach? Los, no cóż, tragiczny. Sydonia urodziła się właśnie tu w 1545 roku, niektóre źródła mówią, że w 48. Oprócz niej państwo von Bork i Schwenhel mieli jeszcze córkę Annę, Dorotę i syna Ulryka. No wiesz, no po prostu coś tu... Nie, z kablem coś się dzieje.
Za najurodziwszą, najbardziej inteligentną, bystrą i wyedukowaną uchodziła Sydonia. Sydonię uwielbiał jej ojciec, rozpieszczał i, prawdę mówiąc, wbił w dumę. Był to ród szlachecki, który równał się pozostałym rodom i nie czuł się w żaden sposób gorszy od rodów, które były na poziomie książęcych. Posiadali oni tutaj ten cały obszar, w którym szliśmy, Meszne, Zachełmie. Były to kiedyś dobra Borków, które później Loperowie odkupili. To wychowanie, proszę Państwa, stało się tak naprawdę przyczyną nieszczęścia tej kobiety, ponieważ ona miała wymagania nad swój stan i, jak się okazywało, możliwości. Jako piękną, inteligentną, no i nie pośredniego rodu, ojciec posłał ją na dwór w Wołogoszczy, czyli dwór Filipa I, była dwórką Amelii Saskiej. No i tu zaczyna się dramat, a nawet melodramat i romantyczna, acz nie komedia. Tam najmłodszy z synów, Ernst Ludwik, najmłodszy syn Filipa I, zwrócił uwagę na piękną, bardzo wygadaną, pewną siebie, nieprzeciętnego intelektu i urody kobietę i hardą i dumną, co się za chwilę okaże. Doszło do tego, że obiecał, zaręczył się z nią i obiecał jej ożenek. No niestety nie był takiego twardego charakteru jak Zygmunt August i zaręczyny zerwał. Zerwał zaręczyny, ożenił się z brunszwicką księżniczką, czyli równą sobie pod naciskiem doradców, rodziny, Zofią Jadwigą. No i niestety odwołał ślub z Sydonią. Sydonia w swojej żalu, bucie, niezgodzie na zaistniałą sytuację z wielce obrażoną dumą, podobno opuszczając Wołogoszcz przekleła cały ród Gryficów i przepowiedziała, że w ciągu 50 lat wymrze do ostatniego bezpotomnie. Taka była klątwa Sydonii, czy też przepowiednia. Dalej też los nie oszczędzał jej, nie potoczyły się jej losy szczęśliwie. Wróciła tu do rodzinnego gniazda, ale jakby nieszczęść było mało, w tym samym momencie, bez mała, w przeciągu roku zmarł jej ojciec, który ją uwielbiał, rozpieścił i który na pewno nie pozostawiłby jej w takiej trudnej sytuacji. Cóż, tatuś zmarł ukochany, ukochanej córeczki, został brat. Brat Ulryk. Na brata Ulryka jego własny syn wyrzekał. Brat Ulryk był mało gospodarny, za to pazerny. Do tego sprawiedliwości nie miał za grosz ani szacunku, ani dla woli rodziców, bo nie żyła już też mama Sydonii. I cóż, postanowił siostry pozbawić majątku. Nie podzielił się z nimi tym majątkiem. Mało tego, gdy tu już mieszkały, ożenił się z Otylią Dewic, z którą panie von Bork niestety wspólnego języka nie znalazły i doszło do tak ostrego konfliktu, że Dorota i Sydonia wyprowadziły się stąd. Po czym brat wieloma nieuczciwymi zachodami, szczegółów Państwu oszczędzę, wymusił na nich, żeby zrzekły się swojej własności na rzecz renty, którą z dóbr procentowo będzie im wypłacał. No nieszczęśnice zgodziły się na to. Jak się to skończyło? Jak to może się skończyć u człowieka niegospodarnego, niesłownego i bez honoru? Nie wypłacał im tych pieniędzy. Coraz gorszej siostry były sytuacji finansowej. Musiały tułać się po rodzinie, ale Sydonia nie była osobą, która odpuszczała. Była inteligentna, bardzo dobrze wykształcona jak na owe czasy. Już czytata i pisata to wiadomo, no ale oprócz tego znająca swoje prawa i mająca też wsparcie i koneksję, upominała się o ten majątek. Pisała do sądów, szukała wsparcia w rodach i książęcych, i szlacheckich. Cóż z tego, kiedy Ulryk lekceważył wszystkie edykty książęce, nakazy wypłaty. Jak każdy skąpiec mówił jak najpóźniej i jak najmniej. Doprowadził oczywiście siostry do rozpaczy i do ruiny. Pisała Sydonia w pismach do sądu, że łzawy ciężki grosz.
Żebrany, tylko ratuje przed całkowitym upadkiem. Była w desperacji. Była w desperacji, a że była osobą inteligentną i nieustępliwą, i dumną, i hardą. Walczyła jak lew. Zmarła jej siostra, co było kolejnym, Dorota, co było dla niej kolejnym ciosem. Po siostrze też oczywiście Ulryk nie miał zamiaru niczego wypłacić. Znalazł za to wśród możnych poparcie dla swojego postępowania. A Sydonia coraz bardziej rozgoryczona, coraz zrobiła się podejrzliwa, złośliwa, tułała się po rodzinie, konfliktowała się z tą rodziną. W końcu Marianowo, następne miejsce. Marianowo, które było klasztorem, ale w czasach protestanckich, oczywiście klasztor rozwiązano, a tam ustanowiono dom dla zamożnych panien. Została tam zastępczynią przeorszej, ale i z nią się skonfliktowała, więc odwołano po roku ją z tej funkcji. Cały czas pisma, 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 tak? Procesy, pisma, tak? Spędzała Sydonia niestety swoje życie. Cóż, do wszystkiego, co później się zdarzy, doszło to, że zajmowała się zielarstwem, proszę Państwa, ziołolecznictwem, co nie przydawało jej wiarygodności w oczach na przykład duchownych. W każdym bądź razie, proszę Państwa, nie dość, że była zielarką, że była starą panną bez ochrony, to jeszcze, a jako się słowo
Tutaj w całej okrasie, jak jest ładne słoneczko, ten zamek. A tu mamy dąb Maćko, drzewo pomnikowe. Potężny, górujący nad okolicą rozłożysty dąb nad Trzmiele. A tam jest ten zamek. Dochodzimy do jeziora Głębokie.
10 minut przed.
O, to co tyle kurde zawalił? No podpręgierz go.
Proszę, jesteśmy nad jeziorem Głębokie. Oho, zaczyna kropić.
O, to deszcz pada, no. Oli.
Kochanie, prowadź ludzi dalej, tak?
No.
Ja tutaj już ogarnę, Piotruszku.
No. Piątka.
Daj rękę.
No, trzymaj się mnie. Piotrek, dasz radę?
Mhm.
Spokojnie.
Tak, ja to mogę przejść i po wodzie jak trzeba.
Wiem.
<laughs> No idź, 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 idź.
No, śmigaj.
Ludwiku, idź. O, przepraszam.
Coś biegło.
No już powoli zbliżamy się do końca wycieczki.
Co to biegnie? Czy jedzie tam?
Jeszcze zostało parę kilometrów.
Co to?
Co? To żurawie tam.
Ale co to tak biegło takie żółte?
Ale gdzie?
Nie wiem, co to było żółte.
Chyba samochód.
A może?
Ojej, jak pięknie.
Bo widziałam też...
O, zobacz, Ludwiku, jak ładnie.
Ile łąki.
Zatopiona łąka.
Czemu zatopiona łąka? Po czym?
No bo ona jest zatopiona, tam jest bagno.
Skąd wiesz?
To jest nasza nowa trasa.
Masz reszta turystów tam, gdzieś tam w stronę.
No, fajna trasa.
Ale tajemnica.
No.
Bardzo tajemnicza.
Fajna. A zobacz, tam nasza wycieczka jest daleko, daleko.
Nasza wycieczka jest tam. Widzisz, Ludwik, trochę na skróty poszedłeś, ale ten jest ciekawy.
<laughs> Już powoli zbliżamy się do końca. Ładnie słońce zaczęło świecić.
Co to tak robi?
Radyjko.
Walkie-talkie?
Tak.
Bo się ładuje.
Niedaleko już jest do jeziora. No to już doszliśmy prawie do końca.
No tak, jest super hokejowo, hokejowo, super hokejowo, hokejowo, super hokejowo, ta, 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 ta.
Fajnie było? <laughs> Tam dalej jest jezioro. I tam już jest, gdzie te domki, tam jest koniec.
Teraz pomostek. Z pomostkiem.
Z pomostkiem. A teraz pieczymy kiełbaski. A Ludwik co piecze? Chleb. Dobrze robisz.
A nie mogę położyć?
Można.